Czy wiesz, że od 1 stycznia tego roku każdy przedsiębiorca, który zatrudnia pracownika na umowę o dzieło, ma obowiązek zgłoszenia tej umowy o dzieło do ZUS-u w ciągu 7 dni od dnia podpisania umowy? Dlaczego? ZUS chce w ten sposób zweryfikować, czy te umowy o dzieło nie powinny być tak naprawdę umowami zlecenie, które są oskładkowane, jak wiemy, podobnie do umów o pracę. Jeśli jesteś pracodawcą i zatrudniasz w oparciu o umowę o dzieło i chcesz zgłosić taką umowę do ZUS-u, to tutaj znajdziesz instrukcję wideo o tym, jak złożyć odpowiedni druk do ZUS-u online. Natomiast jeśli jesteś pracownikiem i zastanawiasz się, czy opłacalne będzie dla Ciebie przejście obecnie na własną działalność, to na naszym blogu, link w opisie, znajdziesz kalkulator wynagrodzeń, w którym sprawdzisz, ile zarabiałbyś na rękę po przejściu na własną działalność przy zachowaniu tego samego kosztu dla Twojego pracodawcy. I na koniec jeszcze ważna informacja. Nie mamy obowiązku zgłaszania tych umów o dzieło, które zostały zawarte w ubiegłym roku. Zgłaszamy tylko te, które zostały podpisane po 1 stycznia 2021 roku.